Siema widzowie, z tej strony Super Yoshi. Dzisiaj gramy z moim bratem w Bedwarsy.
I siemano polano.
Oczywiście postaramy się zdobyć wina. No. Robimy składcy. No. Zaczynamy.
No. Który na samej górze?
Le, jedziemy z tym śledziem.
Na samej górze?
Ja ci powiem.
Chyba tak.
Glass cannon. Ten nas tutaj, o ten.
Czemu? Baran.
Jak kogoś walniesz sześć razy, to zadajesz dwa razy tyle damage'a. O P.
O! Lecimy! Tu!
O, widzisz, że na górze masz taki licznik. Jak to dojdzie do zera, to dwa razy tyle zabijesz, widzisz.
Dobra.
Francuski serwer. Już to pewnie będzie zaraz franchise.
Niestety. Idź, Janek, obuduj łóżko. Pójdź.
Muszę kupić wełnę. Kurde, zmarnowałam jedną tą.
To zniszczą.
Nie, bo zaraz ktoś mi to zniszczy i nie weźmie. Albo nie. O, już drewnem budują.
Z drewnem? No.
Ja jestem na środek.
Super.
Ja z bomby lecę na środek, ale już ktoś jest na środku. Wracam do środka. Ale ten baconek to widać od cyganie jest.
I bacon.
To jest naszego teamu.
On ma skina baconka. A to, to tyle.
Tak naprawdę pod tym jest pros.
Zobaczcie. Lecę. Dobra. Wełna jest na razie mi potrzebna, żeby zrobić pójście do diaksów. Przecież.
Dobra, lecimy.
Ej, oni mają drona!
Kto?
No ktoś!
Te bacony?
Nie.
No nasze?
Nie.
Aha. Tak będziemy grać.
Niebiescy.
To tak będziemy grać. A my jesteśmy zieloni.
Oni są obok nas.
Mm. No wiem.
Totalnie obok. A, to era matmy. A.
Myślisz po jakiś durny piosenek. Bez sensu, który ty wymyśliłeś.
Tak coś nawet nie istnieje. O, mam jakiegoś bad guy'a, który nic nie umie. I właśnie go gonię. On o tym nie wie. Ja go gonię, on o tym nawet nie wie.
Przestań. Sam mówiłeś.
Ja go zabiję.
O!
Jestem bad guy. Zabili mnie. Pięć hitów jeszcze mi zostało.
Super!
Pięć hitów i będę miał dwa razy tyle już.
Super! Turururu, super! Uuu.
Nie, to, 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 nie, na to już nie będziemy robić od początku filmu. To, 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 to po prostu napiszcie w komentarzu fu.
No.
Fu i dwukropek, jaką grę, grę, grę byście chcieli w kolejnym odcinku.
No. Słuchajcie.
Albo nie, niczego nie piszcie w komentarzach.
Lepiej.
Lepiej. Po prostu napiszcie, jaką grę chcecie i tyle.
O kurna. Mogę włączyć.
O, już idą po mnie. Już idą po mnie te dziady. Chyba.
A! Wiedziałem. Wiedziałem.
Już idą, już idą po mnie te dziady. Dobra. Koniec.
Palić.
Koniec. Koniec. Odwróć mi się H P. H P mnie odrodziło, dobra. Dobra.
O!
Sześć hitów. I uciekam.
Dobry sobie zakładnik.
Oj, oj, oj. Dobra.
Ojej, oj!
O, idą do nas. Okej. No, idą po nas.
I'm a bad guy. Idzie po mnie, idzie po mnie!
Tak?
Tak.
Ej, dobra, dobra. Żeby wszedł na... Jak się? Fuck. Sorry za to, proszę, nie oceniajcie. Tak mi się msknęło, bo...
No.
No zaatakował mnie, ja miałem kilo w ręce, no to... Jak inaczej to można skomentować? Ja o taką z kilofem w ręce. Kilofem się można bić, prawda? Nie można.
No.
Dlaczego, dlaczego, dlaczego ja tak robiłem?
Nie wiem.
Właśnie, no clue. Ej, ej, nikogo nie ma u Greenów na bazie.
Nie wiem.
A nie, oni sobie bazę budują.
E, tu leci. Tu leci mi zniszczyć łóżko.
Ej, ej, dobra, oni dobudowują, dobudowują. Nie, no znowu. Znowu miałem kilo w ręce.
Dobra. Ja mam wędkę.
No dobra, lecimy.
Jest. O, żelazo.
Nie no, uda nam się, nie no, uda nam się, uda nam się, uda nam się, uda nam się. Uda nam się. Nie jesteśmy teamem, którego jest najwięcej, ale... Pamiętasz ostatniego wina, że nas... Oni sobie budują, wiecie, taką osłonę, ci, ci obok nas.
No to buduj.
Bo to ty też tak zrób. Ja tutaj spróbuję...
Tylko że ja mam mało wełny.
Ale ja, ja tutaj spróbuję, wiesz, się ogarnąć. Spróbuję, wiesz, ogarnąć tutaj ich. Dobra. Dobra. Zabili mnie. Ale nieważne. Spróbuj tak zrobić jak jak oni. Nie.
O kurde, idą po nas.
Tak?
Idą!
Nie.
Mhm.
Nie ma.
O, mam żelazo, dobra. Ciągle mi się żelazo.
Nikogo nie ma. Nie no. Nie, dobra. Inaczej tego nie skomentuję. Znowu jest ten. Znowu jest ten pros.
No i to co?
O! O, patrz jakiego... On mnie tak kopnął, że ja tutaj wylądowałem, bo ja sobie myślę, że ja jestem hakerem, ale...
No.
Dobra, uciekam stamtąd. Nie ma opcji. Nie ma opcji, że ja tam dłużej posiedzę. Widziałeś to, czy nie?
No.
Widziałeś, on mnie tak walnął z miecza, że ja po prostu, wiesz, wyleciałem.
No. Lecę kupić alarm.
Ja myślałem, że to już jest mój koniec, ale naprawdę.
No.
On tutaj, ja go tutaj przyprowadziłem, nie?
Kupuję alarm.
Bedram ten zniszczy. Ja go tutaj przyprowadziłem.
O. Janek, wal go.
No dobra, za późno, bierz go. Ty, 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 ty też tak go z miecza wy...
Uciekaj! Ej, Janek, wiesz, że, wiesz, że on uciekał?
Ogólnie widzowie, widzowie ogólnie w komentarzu napiszcie klacz. Za to, co się stało. Nie wiem, kto z was to widział, ale grubo.
Ja też nie wiem. Grubej rury.
Cztery enderpearły sobie oczywiście kupuję.
Cztery perły.
No, jakiś gościu obok mnie dropnął cztery emeraldy w ogóle. No komentarze.
Bogaty.
No, ten baconek.
No.
Ten baconek to jest po prostu haker, no.
No.
Ale Alek, ten, ten, to co ja tam zrobiłem, to była gruba akcja, prawda?
No.
Nie wiem, wy widzowie możecie napisać w komentarzu, naprawdę, klacz. Bo widzieliście, że ja nie umiem robić montażu w niektórych tych. Ja tego nie zmontowałem. To był sto procent legit.
No, nawet ja to widziałem.
Typ mnie nie zabił, no.
No.
Rozumiem, typ nie zabił przez to, że ja skoczyłem w takim momencie, jak on mnie walnął, mnie to wyrzuciło wystarczająco daleko w powietrze.
Jakoś. No. No.
No mógł polecieć.
Protection? Nie. Coś mam pięć diaksów, to mam kupić.
Nie.
Nie, armory kupię. No.
Dobra.
Mamy teraz, ale mam już te ulepszone rzeczy tutaj. Możemy... Za cztery szmaragdy jest diamentowy miecz. Weź spróbuj go tylko zbierać. Ja też Jest diamentowy miecz.
Za cztery szmaragdy? Ja na razie łowię.
Ja tego diamentowego, jak będę tak miał już, to sobie go włożę do skrzynki, wiesz co chodzi.
Ja na razie sobie łowię.
Żeby go mieć na ostatnią wa- walkę. Ej, dobra, bo tutaj to wiesz. O, kupili nam generator. Ja próbuję zdobyć jakieś szmaragdy. Ale cztery szmaragdy to nie jest. Weź, bo ja nie chcę umrzeć przed, przed tym czasem.
Dobra.
No dajcie mi cztery szmaragdy, ludzie już tutaj potem po mnie idą. Ja nawet nie wiem, za ile sekund będą te szmaragdy. Za pięćdziesiąt. Dobra, mam, mam szmaragda. Będę miał drugiego.
Dobra, łowię.
Wszystko powiedzieć, będę miał drugiego. Może jeszcze uda mi się tego trzeciego i czwartego zgarnąć. Ale nie mam bladego pojęcia. Kurde, ktoś z teamu nam mi zgarnął. Przed nosa emeralda. No to jestem w posiadaniu dwóch szmaragdów. Przejdzie.
T N T, Janek, idę na beda. Idę na beda. Nie ma szans, że nie idę na beda.
No, ja mam dwa szmaragdy już.
Akurat się
Ja mam jeszcze diaksy. Diaksy też sobie włożę do... Ja teraz czekam kolejny raz na szmaragdy. Oczywiście właśnie teraz po nie idę. Ja jeszcze nie mam zbroi. Chyba nie kupuję zbroi.
Dobra, lecisz!
Ej, wiesz, że redów już wyeliminowali. Wiesz, że redów już wyeliminowali.
Prawie.
Wiesz, że redów już wyeliminowali.
Okej.
A teraz ktoś przyszedł. Ej, dobra, mam, mam szmaragda, mam szmaragda. Idzie po mnie, tak? Też? Też idzie po mnie. A nie, nie idzie po mnie. Mam się winną krew.
Dobra.
Mam! Mam cztery szmaragdy! Wbijam, wbijam do bazy.
Dobra. Wbijaj.
Tylko, tylko żeby nikt mnie nie trafił teraz, bo wiesz.
Ja lecę po...
Kupuję sobie ten diamentowy miecz, Alek. Okej?
No.
Dobra. A ile kosztuje zbroja jakakolwiek? Później się zajmę zbroją, najpierw kupię ten miecz. Jaki to ma damage? Jezu, jaki to ma damage? Nie wiem. Ale oczywiście wkładam go sobie do skrzynki na, na czas ostatniej bitwy.
No.
I enderperły wkładam też na czas ostatniej bitwy. Te bloki też. Te bloki, bo sobie później oczywiście kupię więcej bloków. Dobra, skaczemy.
Idzie! Znaczy jakiś z diamentową zbroją.
A co naszego teamu?
What?
No, masz już się wylogować. Kupi nam protection. Tylko najpierw trzeba mieć zbroję, żeby to protection działało.
Jest! Diaksy! Dobra, lecimy. Kupić za diaksy. Okej. Lepsze kopanie.
No.
Dobra, Janek, ja lecę na...
Na kogo? Dobra, mamy! Kupię pierwszą zbroję.
Za cztery jest? Zbroja?
I druga jest za sto dwadzieścia żelaza. No dobra, to się potem
Mm.
Muszę też mieć dobrą zbroję, żeby móc jakoś tam walczyć.
No.
Mam też te perły na ostatnią walkę.
A. Dobra, do tego tyłu. O, mam na zbroję, dobra.
Ile masz?
Cztery.
A to nie jest ta zbroja, to miecz.
Okej. A ile jest na zbroję?
Nie wiem.
Dobra, to ja lecę sobie miecz kupić.
Ja będę grindować te emeraldy. Po prostu. Najpierw tam muszę zrobić żelazo na drugą zbroję. Dopiero później się tam martwię. To się zamartwiać tą inną zbroją.
O, jest. Dobra.
A ile kosztuje taki dron?
Walczymy.
Powiedz mi.
Dron? A gdzie jest dron?
Też nie wiem.
To jest prawda.
Nie wiem, czy oni biorą te drony.
Ja nie mam dronu. Ty musisz mieć.
Ja też nie mam. A może tutaj coś, coś z tego, Szwajcaria. Nie, dobra. Co to jest?
Dobra. Ja lecę, kurde, na Dixy.
Take reduce damage based on the.
Znaczy, o, dobry przeciwnik.
Dobra, to jest coś dobrego, okej.
Misia, biś, zabij mnie!
Idą do nas już. To jest diamentowym domem.
Tak, wiem.
To jest jak samym setem.
Wiem.
Strzela do nas z łuku.
Wiem.
Dobra, ja unikam. O, zgubił nam bazę. To nie jest przekleństwo. Ale jak bazę. Idzie tu.
O nie.
Ja potrzebuję sto dwadzieścia żelaza.
Nie.
No.
To ja lepiej sobie kupię najpierw pierwszą zbroję.
O, alarm bed.
O, Alan, Alan, Alan.
I po bedzie. Po bedzie mamy.
Będzie?
No. Dobra, chowamy się.
O, po bedzie.
T N T nam spuszczają już.
Po bedzie. O kurna, wali mnie.
Spuszczają nam tyrda. Spuszczają nam tyrda. Dobra, ja schodzę na górę, ja wchodzę na górę. Wchodzę na górę bazy. Nie ma mnie jeszcze. Ty jeszcze żyjesz?
Chyba tak.
Też jeszcze żyję. Więcej ludzi się do nas zbiera. Ja jeszcze żyję. Tylko dwójka została, tylko my we dwójkę. Chowaj się, Alek.
To.
Wszędzie, gdzie możesz. Chowaj się! Oni już po mnie idą. Prawdopodobnie będziesz jedynym żyjącym.
Do. Prawdopodobnie.
Padłem. Obserwuję cię.
dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jestem w blusach! Jestem w blusach! A!
No, my wam, my wam dziękujemy za oglądanie. Niestety nie wygraliśmy arenki. No, a my się widzimy może jeszcze dzisiaj. Pa!